Idziemy do Krysin na kawkę urodzinkową. Chodź, Lusiu, na salony. Chodź. No chodź, idziemy. Chodź, Lusiu.
To muszę tak.
Ja?
Ojej, jejku, jak pięknie zapakowane.
O.
No ja to tak nie potrafię. Jakie piękne. No dziękuję, Basiulka. Ty wiesz,
To dla ciebie szyłam specjalnie.
że ja się cieszę z takich prezentów, Basia, najbardziej. Moja kochana, dziękuję. Jejku, coś ty mi tu... No tak się cieszę. Co to jest, Basiu?
Dyfuzor.
Do czego?
No zapachy.
Boziu, jak się cieszę.
Zobaczymy, jak pachnie. Teraz zobaczymy to. I podłączyć dalej, no.
Nalać?
Zobaczymy, jak to działa. Z tego bazaru, wiesz? No sobie taką.
Moja malutka kochana, ty moje serduszko, ty wiesz, co ja lubię, Barbara.
Daj, wody nalałaś?
A to?
A to musisz sprawdzić.
Który chcesz?
Obojętnie.
Rozę, lawendę.
Róże, róże, no.
Musisz sobie kupić takie większe, a tu jest...
Basia, ale powiedz mi, na co to?
To jest anginki na wszystko, Krysia.
Na pryszcze?
Na wszystko.
Jejku, jak ci dziękuję, Basia, ale się będę... A muszę to w lodówce trzymać?
Świeżutkie, wiesz? Nie, nie.
Tak dużo?
No za dużo może. Masz. To sobie później kupisz.
A to jakie?
Później no, tu jest, nie wiem, ocean, a tu lawenda.
Aha. Aha. Dziękuję serdecznie. Sprawiłaś mi niesamowitą radość, Basiu.
Poczekaj, to musisz dać do prądu.
Ja to do sypialni sobie wezmę, Basia.
Tak, tylko że to wtedy kup sobie w zielarskim melisę i lawendę. Będziesz, tak?
Mam!
No to będziesz lepiej spała.
Mam! O, jak mnie się to podoba, Basiu, jak mnie się to podoba.
To ładnie.
Pięknie, bo to jest za duża powierzchnia, wiesz? I może tak nie będzie...
Dłużej, dłużej.
I nie będzie może tak czuć, wiesz? Ale...
Nie, ten olejek jest za słaby. Nie, Krysiu, ja robię to w całym domu pachnie.
Tak?
No, ten olejki są za słabe. No to wszystkiego dobrego.
To zrobię.
No, urodzinki Krysi odbyły się dla nas niestety z półtora tygodnia z opóźnieniem, bo Krysia była chora. Wiecie co? Dzisiaj postanowiłam po rozmowie właśnie z Krysią, że zrobię dla niej i dla siebie balsam do spania. A jak go zrobię, to przy okazji właśnie go pokażę Wam. Momencik.
Zawsze coś zapomnę <laughs> zabrać. Słuchajcie, dostałam coś takiego w prezencie, ale już mi się kończy. Jest to w takim sztyfcie. Balsam do spania i wieczorem przed zaśnięciem smaruję sobie tutaj koło uszu i na czoło. I też trochę z tyłu na szyi. I tak idę spać, nic mnie nie uczula i bardzo dobrze mi to służy. I postanowiłam, że zrobię coś takiego dla mnie i dla Krysi. Zamówiłam na Allegro z Ukrainy, ale są różne inne firmy też. Olejek, słuchajcie, walerianowy, bo robię na wzór tego, który dostałam kiedyś w prezencie od moich dzieci. I na bazie oleju kokosowego i wosku pszczelego do tych słoików zaraz zrobię balsamy na noc. Zaraz Wam pokażę, jak to robię. Może to komuś się przyda, ale pamiętajcie, żeby zawsze zrobić sobie taką próbę uczuleniową, czy aby to kogoś nie uczula, bo waleriana to jest dosyć mocne zioło. Ewentualnie, no wiadomo, można pić walerianę, prawda? Kupić sobie w takim zielarskim sklepie ziele waleriany i zaparzać, ale bardzo mi pasuje właśnie taki pomysł, że tylko się balsamem smaruje i ten zapach mi pasuje. No i to taki jest zapach uspokajający i bardzo, bardzo taki przygotowujący do dobrego snu. Także bardzo Wam polecam i obejrzenie dalszej części filmu, gdzie właśnie taki balsam będę dla Was wykonywała. Słuchajcie, takie sztyfty do spania można kupić, ale są bardzo, bardzo drogie. Zobaczcie sobie w internecie, poszukajcie, a można też zrobić samemu. I nie tylko koniecznie z walerianą. Można na przykład zrobić sobie z melisy albo z lawendy. Co Was uspokaja, sprawdźcie. Zróbcie sobie zawsze małe pojemniki i sprawdzać, które ziółko Wam najbardziej pasuje. Albo później właśnie dla jakiejś osoby w prezencie, dla jakiejś babci, cioci starszej, które mają problemy, czy wujkowi, którzy mają problemy z zasypianiem.
To takie balsamy bardzo fajnie działają. To co? Zabieramy się do dzieła. Zapraszam do kuchni. A więc przygotowujemy garnek. Wszystko będziemy robili w kąpieli wodnej. Wstawiamy naczynie. Rozpuszczamy olej kokosowy i ja daję dwie kostki wosku. To musi się wszystko rozpuścić. A na końcu dodamy kroplę z olejku walerianowego. Wosk pszczeli nam się pięknie rozpuścił z olejem kokosowym, a więc teraz dodajemy olejek. Olejek z melisy, olejek z lawendy, według wyboru, lub olejek walerianowy. Na dobry sen. Kremik przelewamy do pojemników. Słuchajcie, ja robię to wszystko na próbę, robię to pierwszy raz, więc proszę o wyrozumiałość. Robię tak, żebyście wiedzieli, jak eksperymentuję w kuchni. Tu będzie dla Krysi. O, i dla mnie. Olej kokosowy, wosk pszczeli, olejek eteryczny walerianowy lub z melisy, lub z lawendy. Jest to balsam do spania. Wieczorem posmarować skronie i już będzie lepszy sen, lepsza nocka. Balsam na dobranoc.